Witam Was, jesteśmy na Wiśle, moja ulubiona rzeka, jak już dobrze wiecie. Co prawda przez starty w zawodach i yy, dużo mniej łowię niż kiedyś, ale jestem, jesteśmy w okolicach Płocka. Próbujemy dobrać się do jakichś fajnych ryb, co nam dzisiaj nie idzie. Mamy bardzo dużo ryb, naprawdę bardzo dużo, ale samych yy, takich do trzystu, może największa czterysta gram. dziewięćdziesiąt procent krąpi, czyli stricte takich ryb zawodniczych, które uwielbiam na zawodach łowić. No i powiem Wam szczerze, że od czasami, znaczy czasami, nie czasami, tylko jak już dawno nie łowiłem, to lubię je łowić nawet na prywatnym łowieniu. Tak postarać się po prostu szybkościowo je łowić, tak? Dzisiaj na początku nie mogliśmy ich sobie wcale ustawić tak, żeby ściągnąć tyle, żeby można było się pobawić tak stricte szybkościowo. Były bardzo trudne, wymagały niewielkich przynęt. Tu się nastawiałem, że będę łowił na białe robaki, wyłącznie na białe. Co prawda przygotowaliśmy sobie przynęty inne i, i mamy ochotkę, yy, mieliśmy kastery, mieliśmy gnojaczki. No i się skończyło, że łowiliśmy prawie całą, ca, całe łowienie na jednego białego robaka plus trzy, cztery, pięć ochotek. To była dzisiaj najskuteczniejsza przynęta. Cały czas jeszcze łowię. Oj, to rybki mnie oszukują. No i brania teraz mamy naprawdę sporo tych brań. To do początku to trzeba było dziesięć przepuszczeń, żeby było jedno branie, jakieś branie, których nie, którego nie można było wcale tak naprawdę do, zobaczyć, bo no były bardzo, bardzo wybredne. Nie było ich dużo i dlatego były wybredne.
Na dzisiejsze łowienie przygotowałem sobie zanętę Record Silver, dwukilogramowa paczka taka Bremes. Do tego daliśmy Gold Pro Yellow, czyli to żółte, jedną paczkę, to mamy trzy kilo, i Record Silver, yy, taka zanęta, którą chciałem całą naszą mieszankę, całą naszą mieszankę osłodzić, bo ona jest strasznie słodka. Początek miałem zaplanowany, że wrzucimy sobie dwie części gliny, jedną część zanęty i tak zrobiliśmy na jedenaście i pół metra, a w drugiej części łowienia planowałem, że podamy w samej glinie przynęty na pełne trzynaście metrów. No i tak zrobiliśmy. I teraz właśnie tak testuję, gdzie, raczej testuję. Liczyłem na to, że skoro przez, yy, jeżeli ryby mi się nie ustawią żadne większe yy, w zanęcie, to może właśnie w tej drugiej części, jak, jak, jak już będę nęcił samą tą gliną, to będę miał szansę złowić jakąś tą większą rybkę. No i teraz poluję cały czas, czyli na, łowię tak na stopa. Łowię na spławik w tej chwili piętnaście gram. Mam przegruntowany zestaw o, yy, o siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów. To, to nie jest taki stop stopów, ale ten zestaw bar utrzymuje mi się tam przy dnie. Leciutko go popuszczam, tak? No liczę na to, że jeszcze z samego wieczora jakaś większa rybka nam się zakręci. Na ten dystans jedenaście i pół metra z zanętą przygotowałem sobie zestaw osiem gram, czyli dwa razy lżejszy. Mi-, grunt miałem ustawiony, tam przegruntowane było trzydzieści centymetrów. No i trzeba było tak naprawdę w miarę szybko pływać i te brania wtedy były takie sygna-, dobrze wi-, widoczne. Jak było za duży grunt, to z ty, ty, tych brań nie można było wcale do, dopatrzeć. W tej chwili miałem fazę taką, że na stopa fajnie te rybki się ustawiły. Krąpiki takie po dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzysta punktów. Najwięcej takich po dwieście, e, takich po sto pięćdziesiąt, czasami dwieście i, i do trzystu. No, ten jest nawet ciut mniejszy niż wcześniej.
Na koniec pokażemy, ile ich tam nałowiliśmy, a naprawdę jest ich całkiem sporo. Ręką nie dorzucałem prawie wcale, tylko raz spróbowałem zobaczyć, jaka będzie reakcja. No i powiem szczerze, że reakcja była, pogorszyła nam się, więc już do końca donęcałem tylko kubeczkiem. Możecie zwrócić uwagę, tak jak w poprzednim kiedyś filmie mówiłem o wielkości kul, naprawdę nie żałuję sobie. Nie dodałem, nie powiedziałem ważnej rzeczy, co ja dzisiaj dodałem. Od paru lat nie dodawałem żadnych zapachów. I znalazłem, znalazłem, zostało nam z, zostało mi kiedyś z zawodów, bo na Wiśle w Gdańsku używałem White'a na krąpie i stwierdziłem, że dodam dzisiaj yy, atraktor white. To też jest atraktor słodki. Chciałem zrobić mieszankę słodką. No chyba kuleczki nie są małe, prawda? Ledwo do kubka pewnie wejdzie. Dzisiaj robaczków bardzo dużo przygotowałem sobie parzonych białych robaków, których widzicie tu dużo jest naprawdę w tej mieszance. zero siedemdziesiąt pięć gnojaczka, ćwiarteczkę Jokersa i tyle. I do łowienia mieliśmy przygotowane pięć, pięć deko ochotki, która jak się okazało no była nam niezbędna, żeby łowić dzisiaj w tempo te rybki. Ja jeszcze chcę tutaj wynęcić, bo nie będziemy wyrzucać tu pod nogi. Ryby sobie zjedzą, a może jeszcze coś się da upolować.
Na dzisiejszy dzień przygotowałem sobie dwadzieścia litrów mieszanki już, dwie części gliny, jedna część zanęty. Podzieliłem je na początku na pół. Jedną połowę postanowiłem, że wrzucę od razu na początek z ręki. Dodałem do tego około naprawdę sporo, bo co najmniej pół litra parzonej białych robaków i ze sto pięćdziesiąt gnojaka i, i ze sto pięćdziesiąt jokersa. Jakbym to pokleił w jednej postaci, to by pracowało to jednakowo na dnie, uwalniając dużą ilość tych robaków od razu. Więc postanowiłem, że pokleję na tak zwane na trzy, czyli pierwsza część, która ma się pracować w wodzie po piętnastu do dwudziestu minutach, uwalniać te robaki, wszystkie uwalniać frakcje spożywcze zanęty. Druga frakcja chciałem, żeby zaczęła tak mocniej pracować po jakiejś półtorej godzinie, a trzecią frakcję tak ustawiłem, chciałem tak ustawić, a czy mi się tak udało, to nie udało mi się sprawdzić, bo brudna woda dzisiaj płynie i nie widać, nie widać kul, które tam próbowałem wstawiać. A trzecia frakcja chciałem, żeby stała co najmniej trzy, trzy i pół godziny. A jak to uzyskać? Uzyskiwałem to w ten sposób, że wszystko dowilżyłem do, do postaci, jaką sobie tam yy, założyłem. Czyli tak naprawdę yy, dowilżone to było dobrze. Następnie ukleiłem cztery kule, z tego tak bez, tak jak wyszło po tym dowilżeniu. Po tych czterech kulach dodałem około stu pięćdziesięciu do dwustu bentonitu. Wymieszałem porządnie, minimalnie tam dowilżyłem później, ale to tak minimalnie i ukleiłem kolejne pięć kul. Czy nawet chyba sześć. Tu mamy dziesięć, a my mieliśmy chyba szesnaście. I zostało trzecia, trzecia została jeszcze jedna część zanęty, do której znowu dałem dwieście mililitrów bentonitu. I dzięki dużemu stężeniu tego bentonitu ta, ta ostatnia frakcja naprawdę uważam, że ona tam długo, długo nam stała w tej, w tej wodzie. Zresztą widzieliśmy, że ten początek naszego łowienia nie był, nie był yy, dynamiczny, tylko naprawdę musieliśmy trochę poczekać, aż te rybki nam się zaczęły wkręcać systematycznie, więc yy, to nasze założenie chyba jednak było nawet może bardziej, bardziej dokleiliśmy niż ja zakładałem. O. Ale to pewnie przez to, że doświadczenie, które się nabiera łowiąc często, a ja na rzekach ostatnio mało łowię. Kolejny bolenik.
Dziesięciocentymetrowy. No i, i wyszło chyba bardziej sklejone niż sobie założyłem, czyli tak w rzeczywistości podejrzewam, że było. Pierwsza frakcja zaczęła się obsypywać po co najmniej pół godzinie. Druga zaczęła uwalniać wszystkie te robaki w sobie po jakiejś dwóch godzinach, a trzecia po, po trzech, czterech. Pokażę Wam, co dzisiaj naj, najskuteczniejsze było na, jako przynęta na haczyku. Jeden biały robak i trzy ochotki. Rybka na haczyku. Jak wybieram miejscówki? No, na dużych rzekach, tak? Na pewno ja nie staję nigdy za główkami. Dla mnie to nie są w ogóle atrakcyjne miejsca. Zawsze wybieram brzegi, którym nurt jest taki naturalny, tak jak tutaj. Tu nie ma przeszkód żadnych. Jest yy, nurt, tak nawet tutaj chyba Wisła zakręca w tą naszą stronę, więc tutaj jak jest duża woda, to ten brzeg nam yy, podmywa, zabiera, więc tu jest tak zwana wartówka. I wybieram takie właśnie miejsca, gdzie, gdzie jest długa rynna, równa, gdzie te ryby nie są w jakimś jednym małym dołku, tylko mogą przypłynąć, napłynąć. No i przede wszystkim uwielbiam, jak woda płynie, więc jak jadę na Wisłę, to nie wybieram miejsca, które, którym woda będzie kręciła, zakręcała w koło, tylko naprawdę chcę, żeby ona płynęła. I płynęła tak nawet szybciej niż dzisiaj. Liczyłem na to, że będzie płynęła szybciej, bo dzisiaj mamy w tej chwili piętnaście gram i to jest takie bardzo powolne pływanie.
Dobrze jest też zasięgnąć języka u znajomych, gdzie w danym czasie i w danym miejscu są, gromadzą się ryby, tak? Bo to nie jest tak, że jedna miejscówka będzie służyła nam cały rok, tylko no niestety, te, raczej nie, nie niestety, tylko ryby mają swój cykl biologiczny. Na wiosnę szykują się do tarła, gromadzą się w stada, udają się tam, gdzie mają tarliska. Na zimę też z powrotem, później po tarle rozchodzą się, szukają jedzenia, wybierają dla siebie najbardziej atrakcyjne lub najbardziej bezpieczne miejsca. I znowuż na zimę znowu się zbierają w duże stada i tak jak widzieliście w zeszłym roku, szukają już spokojnych miejscówek, więc przyjechać na, w zimę gdzieś na wartki nur, no to zmniejszamy swoje szanse do, do minimum, żeby złowić cokolwiek, tak? Też są takie przysłowia naszych dziadków, wędkarzy, którzy już są doświadczeni, że gdzie patyki, tam wyniki. Trochę w tym racji jest, z tego względu, że mm, możemy trafić, że na jakichś rynnach takich strasznie piaszczystych połowimy ryb, no ale tam ryby długo nie będą. Tam po prostu one przepływały i, i, i połowiliśmy, bo no muszą coś jeść w ciepłe pory i jedzą sporo, więc potrzebują jakichś owadów, roślin, a na piasku, no to tak jak na pustyni, mało jest stworzeń, więc wybierają inne miejsca. Jakieś opaski kamienne, jakieś żwirowe dno. Tam w takich miejscach się dużo różnych żyjątek chowa. No i wtedy mają co jeść, więc naturalnego pokarmu jest, więc tam przebywają. No tutaj mamy dno raczej piaszczyste. No i trafiliśmy dzisiaj dzień, gdzie dużych ryb na tutaj, na tych wędkarzy, co tu się przewinęło, było nas tu, nie wiem, z piętnastu, no to jedna osoba na samym końcu tam złowiła jedną ładną, dużą rybę, tak. No ale tu sąsiedzi koło nas łowią bardzo rzadko i, i dużych ryb nie mieli. Więc trafiliśmy dzisiaj miejsce, gdzie akurat tych większych rybek nie było albo wcale, albo bardzo mało i, no i nie żerowały.
No i jeden z tych większych. Dzisiaj łowiłem na zestaw, tak jak wcześniej wspomniałem, piętnaście gram z przypłonem trzydzieści pięć centymetrów i czterema śrutami sygnalizującymi, tak? Rozmieszczone to tak symetrycznie, żeby się to dobrze układało. Jeżeli tak trzymałem to odpowiednio, to wtedy fajnie widać było te brania. Yy, śrucinki były nie za duże dzisiaj, z tego względu, że uważam, że na dole tam ta woda wcale szybko nie płynie, więc nie musiałem zbijać dużego obciążenia. Ja tu mam zrobione na śrutach. Nie no, wręcz mnie to się prawie wcale nie, nie splątało. Mateuszowi się trafiło tam dwa czy trzy razy, że mu coś tam się splątało, ale mnie ten zestaw się nie plątał. Czyli trzydzieści pięć, później mamy dwadzieścia, piętnaście, dziesięć i pięć. Tak to zrobiłem. Bardzo podobnie jak na, na slidera ustawione jest to obciążenie. Haczyk nieduży, duży naprawdę im dzisiaj przeszkadzał. Przynęty duże też przeszkadzały. To jest osiemnastka. No i gruntu mieliśmy dzisiaj tutaj yy, no, ponad pięć metrów. I to był ten zestaw, zestaw cięższy, a na lżejszym sprawdzimy, czy podobnie, czy tak samo, bo już nie pamiętam, bo ja to zawsze dopasowuję w czasie łowienia, ale jest tak prawie identycznie. Tu trochę mniejszy grunt łowiliśmy, no i jest też długość ta sama, trzydzieści pięć, później mamy około dwudziestu, piętnaście, no i tu się troszkę przesunęło, ale to niewielkie uchybienia. Więc drugi zestaw zbudowany również w taki sam sposób, tylko on jest dwa razy lżejszy. Haczyk ten sam, delikatny, mały. Żyłka chyba na przypłonie sto piętnaście, więc jakbyśmy mieli rybę około czterech pięciu kilo, byśmy mogli mieć problem ją wyholować. No ale dzisiaj naprawdę na te ciężkie zestawy te krąpie nie chciały nam brać, a nie mieliśmy żadnego kontaktu z dużą rybą. Żadnego. Zobaczcie, jaki wielki pysk bolenia.
No zobaczcie, no ryb jest masę, prawda? Brakuje nam tylko tutaj takiego kabanka na wierzchu albo w rękach. Nie będziemy już męczyć tych rybek. No na zawodach bym był przeszczęśliwy łowiąc tyle. Dziękuję za, za to, że tak mi się dzisiaj fajnie z wami łowiło.